I applied for Harvard for 10 times, rejected. That's my view about jobs. Don't worry about it. You will have jobs.
Yeah.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zanim byli sławni. Dzisiaj przedstawię wam historię Jacka Ma, czyli założyciela AliExpress. Ale zanim przejdziemy do odcinka, chcę wam powiedzieć, że niedługo na AliExpress zbliżają się duże promocje z okazji ich urodzin, a z Letyshops możecie zrobić tam zakupy jeszcze taniej. Po pierwsze, Letyshops ma fajną wtyczkę, która pokazuje wam historię cen danego produktu i możecie sobie sprawdzić, czy aktualna oferta jest korzystna. Ta wtyczka pokazuje wam też oceny sprzedawców, żebyście mogli kupić najlepszy produkt w najlepszej cenie i u najlepszego sprzedawcy. Po drugie, Letyshops oferuje usługę cashback, czyli robicie zakupy w waszym ulubionym sklepie, np. AliExpress, a oni zwracają wam część pieniędzy, które wydaliście. Jeżeli zastanawiacie się, jak to działa i dlaczego płacą wam dosłownie za to, że robicie zakupy, to w skrócie wygląda to tak, że wchodząc na jakiś sklep przez Letyshops, klikacie w ich link i przez to, że oni odsyłają was na stronę tego sklepu, dostają od tego sklepu prowizję od waszych zakupów i częścią z tej prowizji dzielą się z wami. Rejestracja w serwisie to dosłownie kilka kliknięć, a żeby skorzystać z usługi cashback, wystarczy wejść na stronę Letyshops, wybrać sklep z listy, zrobić tam zakupy i pieniądze automatycznie pojawią się na waszym koncie Letyshops, które potem możecie wypłacić w dosłownie kilka kliknięć.
Zanim Jack Ma stworzył AliExpress, zanim został najbogatszym człowiekiem w Chinach, zanim nie został przyjęty do pracy w KFC. Jack Ma urodził się 10 września 1964 roku w Hangzhou w Chinach jako Ma Yun. Pochodzi z biednej rodziny. Jego matka pracowała na taśmie produkcyjnej w fabryce, a ojciec był fotografem. Był drugim z trójki rodzeństwa. Miał starszego brata i młodszą siostrę. Podczas jego dorastania w kraju panował komunizm i Chińczycy nie mieli kontaktu ze światem zewnętrznym, jednak to nie przeszkadzało Jackowi w nauce angielskiego, którego nauczył się w młodym wieku, rozmawiając z osobami mówiącymi w tym języku. Już w wieku 12 lat budził się przed świtem i jeździł na rowerze prawie 30 km do jednego z hoteli, gdzie przyjeżdżali turyści z zachodu, żeby za darmo oprowadzać ich po okolicy w celu nauki języka angielskiego. Łącznie robił to przez 9 lat i zdobył w ten sposób wielu znajomych. Z jednym małżeństwem zaprzyjaźnił się nawet do tego stopnia, że odwiedzał ich w Australii, a oni przyjeżdżali do niego do Chin oraz kiedy wziął później ślub, podarowali mu 22 tysiące dolarów na pierwsze mieszkanie. Jego ksywkę Jack wymyślił jeden z jego anglojęzycznych przyjaciół, który nie potrafił wymówić jego chińskiego imienia. W szkole Jack miał spore problemy. Dwa razy oblał egzamin w podstawówce, trzy razy oblał egzaminy końcowe w gimnazjum, a na uczelnię wyższą nie mógł dostać się przez 4 lata, ponieważ egzaminy wejściowe na uczelni w Chinach odbywają się tylko raz w roku, a on miał problemy z matematyką. W międzyczasie Ma 10 razy starał się dostać na Harvard Business School, ale jego podanie za każdym razem zostało odrzucone. Po 4 latach prób udało mu się dostać na anglistykę w jego rodzinnym mieście i w 1988 roku uzyskał licencjat. W tym samym roku poślubił Katie Zhang, którą poznał podczas studiów. Po skończeniu studiów Jack miał problem ze znalezieniem pracy.
Próbował dostać się do 30 różnych miejsc, jednak nikt nie chciał go przyjąć. Próbował być nawet policjantem, ale powiedzieli mu, że się nie nadaje. Kiedy KFC otworzyło swój lokal w jego mieście, próbował zatrudnić się tam i był jedyną z 24 osób, która nie została przyjęta.
When KFC came to China, come to my city, 24 people went for the job. 23 people accepted. I was the only one guy who got.
W końcu zaczął pracę na uniwersytecie, gdzie uczył angielskiego i handlu międzynarodowego. Zarabiał tam około 15 dolarów miesięcznie. W 1994 roku Ma założył swoją pierwszą firmę zajmującą się tłumaczeniem. Na początku 1995 roku pojechał do Stanów w celach biznesowych, gdzie znajomy pokazał mu działanie internetu. Jack, zafascynowany działaniem internetu, wpisał w wyszukiwarkę hasło piwo i ku jego zaskoczeniu otrzymał wyniki z wielu krajów, ale nie mógł znaleźć żadnych wyników z Chin. Po chwili przeglądania internetu odkrył, że w jego kraju nie był on aż tak rozwinięty jak w innych miejscach na świecie. Ma natychmiast zobaczył w internecie potencjał biznesowy i otworzył swoją drugą firmę, która pomagała chińskim firmom robić interesy z resztą świata przez internet. Wraz ze swoim kolegą stworzyli stronę internetową, która wyświetlała chińskich sprzedawców i ich produkty. Firma ta jest uważana za pierwszą internetową firmę w Chinach. Jeszcze tego samego dnia zaczęli otrzymywać maile od firm z całego świata, które chciały z nimi współpracować. Pomimo tego, że przez 3 lata funkcjonowania firmy udało im się zarobić około 800 tysięcy dolarów, Jack musiał zamknąć biznes z powodu braku funduszy. Później przez krótki okres czasu pracował w Ministerstwie Handlu Zagranicznego, co pozwoliło mu poznać wpływowych ludzi w świecie biznesu. Jednym z nich był współtwórca portalu Yahoo. W 1999 roku Jack po raz drugi spróbował swoich sił w biznesie internetowym i wraz z 17 innymi osobami stworzyli Alibaba. Międzynarodowy market, który działał wtedy jak znane nam Allegro, czyli chińscy sprzedawcy zamieszczali produkty, a międzynarodowi kupcy mogli je kupić. Na początku istnienia Alibaby Jack próbował pozyskać fundusze z Doliny Krzemowej w Stanach, która znana jest z tego, że jest siedzibą wielu korporacji związanych z technologią, jednak nikt nie wierzył w jego biznes. W końcu udało mu się pozyskać fundusze od Goldman Sachs i SoftBanku, którzy zainwestowali w Alibabę kolejno 5 i 20 milionów dolarów. Pierwsze lata istnienia Alibaby nie należały do najłatwiejszych, ponieważ pękła wtedy bańka internetowa i Ma musiał zwolnić wszystkich swoich zagranicznych pracowników. Jednak rok później Alibaba miała już milion użytkowników i zaczęła przynosić zyski. Jack postanowił dalej rozwijać swój biznes i w kolejnych latach powstały Taobao, czyli chiński serwis aukcyjny, i Alipay, internetowa platforma płatnicza. Kiedy eBay próbował wejść do Chin, szybko zrezygnował ze swoich planów, nie mając żadnych szans z Alibabą, która w Chinach miała już wtedy bardzo silną pozycję. W 2005 roku Yahoo zainwestowało w Alibabę miliard dolarów w zamian za 40% udziałów w firmie. Przez kolejne lata Alibaba rozwijała się w bardzo szybkim tempie, a majątek Ma rósł z roku na rok. W 2010 roku firma Jacka uruchomiła serwis AliExpress. Nie zapomnijcie skorzystać z Letyshops i koniecznie odwiedźcie mój drugi kanał, gdzie robię różne szalone rzeczy.
3, 2, Pokaż twoją bluzkę z długim rękawem.
To moja bluzka z długim rękawem.